Przy, przytrzymaj A nad mieszkaniem Petera, by skorzystać z szybkiej podróży. Będziemy jechać metrem. Nie, szkoda. Ale chyba da się jeździć metrem w tej grze, nie jestem pewny. Okej, tak to działa. Szkoda, że nie było żadnej animacji. Oj, chyba zamki ci wymienili. A nie.
Bez jaj.
To, to nie tak, że on tam miał swoje rzeczy do kostiumu i tak dalej?
Empire Sanitation, mówi Eddie.
E, hej, e, próbuję namierzyć rzeczy, które przez pomyłkę zabrano ze śmietnika pod moim...
Numer kontenera?
E, e, chwileczkę. E, sześć cztery cztery siedem sześć.
Trasa trzydzieści trzy, śmieciarka skończyła pracę. Pożegnaj się z tymi rzeczami.
Zaczekaj, proszę. To ważne. Sprawdzisz, gdzie jest ta śmieciarka?
Ech, zobaczmy. Dobra, chyba powinna być w garażach miejskich na Bowery i Grand.
Dobra, dzięki, Eddie. Garaże miejskie, Bowery i Grand.
Dobra, ale tu był plecak gdzieś.
Żaden problem.
Czy mi się pomyliło? Dobra, nie widzę nic. Czekaj chwilę, mamy umiejętności. Mam jeden punkt, to niewiele z tym zrobię. Zwiększa zasięg eliminacji z przysiadu. Dobra, to jest dobre. Będę wszystko po kolei chyba robił, bo, bo wydaje mi się być to dobrym pomysłem.
Reszta rzeczy niespecjalnie mnie obchodzi, ale muszę odzyskać pendrive'a.
Jakiego pendrive'a?
Łatwizna! Kto by nie znalazł pendrive'a w trzydziestotonowej śmieciarce?
Chyba nie do końca wiem, o co chodzi.
Zapisałem na nim lata badań. Wszystko od czasów liceum.
A, no tak. Muzyczka z biura tego, doktora. To już wiem, o jakiego pendrive'a chodzi. Gdzie jest ta śmieciara? Tutaj. Eee.
No jasne, zamknięte. Jeszcze ktoś by ukradł śmieci.
<laughs>
Może jest jakaś inna droga.
Sprawdźmy.
Górą? To brzmi jak... A, przeskanować otoczenie. Zapominam o tym. Tylko szukam rzeczy potem. Yy, tu jest śmieciara. Tu jest przejście z tej strony. Się wchodzi wentami przecież.
Nie dojdzie do włamania, jeśli niczego nie wyłamie, prawda? Dobra, bez paniki. Może jeszcze nie wysypali śmieci. Nic. Ach. Dobra, można panikować.
Empire Sanitation, mówi Eddie.
Sorry, jest jakaś szansa, żeby śmieciarka trafiła gdzie indziej?
No, chyba tak. Pewnie jest w zachodniej części Chinatown.
O,
Już tam ruszam.
będziemy latać za tymi śmieciarami teraz przez całe miasto. Wyjdź z tego wenta.
Słuchaj, to nic pewnego, ale czasem chłopaki zatrzymują się na pizzę, nim skończą robotę.
Naprawdę? No to zajrzę do pizzerii. Gdzie zwykle chodzą?
Do jednej z tych małych, rodzinnych.
U Jerego?
Nie, to na północy.
Miałem na myśli oryginał.
E, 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 nie, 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 to było coś na L.
U Larego?
To na wschodzie.
E, u Leo.
U Leo, tak, to może być to. Kurde, uwielbiam Leo.
Podrzucę ci jedną. Zasłużyłeś.
Spoko, trzymam kciuki za poszukiwania.
Śmieciarki powinny być blisko. Nie, to nie to.
A, Jezus Maria.
Na pewno jest tu gdzieś jeszcze jedna śmieciarka.
Przeszukaj śmieciarki. Tam jest. Dobra, mogę się tam przebiec po prostu.
Ani śladu moich rzeczy. <laughs> Ale za to jaki interesujący zapach. Eddie, musisz mi pomóc.
Tam też nie, co?
Jesteś pewien, że tu byli?
No mogli zmienić trasę ze względu na nadchodzący wiec Osborna. Jeśli zabrali twoje rzeczy z trzydziestej piątej, powinni być teraz w spalarni.
Spalarni?
Przy Manhattan Bridge. Lepiej się pośpiesz.
Dobra, lecimy. Chciałem się od czegoś wybić, ale chyba nie dam rady. Lecimy na spalarnię i od razu inna muzyka. Pająk na wysokości. Przemieszcza się nad dachami w mieście. Nie wiem, co konkretnie zrobiłem, bo przemieszczałem się nad dachami wiele razy, ale... O Jezu. Ale... Skoro tak, skoro jest to coś specjalnego, skoro zrobiłem coś specjalnego.
Jest spalarnia. Obym tylko zdążył.
Dobra, leć. Twarde lądowanie.
O, o, ktoś ma kłopoty.
Pomocy!
Czekaj, ja mogę ich spróbować jakoś po cichu? Dobra, nie róbmy tego. Już co za różnica. O! Fuck, fuck. Dobra, jednego udało mi się związać. Bijemy. Dobra, po nim. Bo faktycznie jakoś więcej bije teraz. Tak mi się też wydaje.
Dzięki, Spidermanie.
Hej, stary.
W porządku?
Tak, dzięki. Ten gang od kilku dobrych dni terroryzuje całą okolicę. W drodze jest ich już pewnie więcej.
Będę na nich uważał. Hej, mógłbym tu poszukać kilku osobistych rzeczy?
Nie krępuj się. I tak muszę wypełnić raport.
Coś tam jest.
Eee, o.
Muszę się stąd pozbyć tych worków.
Dobra.
To chyba on.
Pół. Porzucajmy se worami. A. Tylko tamtym mogłem rzucić.
Obyś tu był, obyś tu był. Jest! Ach, oby nadal działał. Uff, wszystko jest na miejscu. Ale numer. Mój stary prototyp. Niezły bajer. Dlaczego go nie ukończyłem? Ach, chyba mogę coś z tym zrobić.
Mogę stworzyć sieciobombę. No dobra. Coraz więcej tych gadżetów. Ładunek zbliżeniowy, który natychmiast związuje wszystkich w... O! To też jest spoko.
Udało się.
Jak na moje.
Patrzcie, to facet, który udaje Spidermana.
O, o.
Zabić go!
Aha. Wybór gadżetów, sieciobomba. Pyk, sieciobomba. O! To jest jeszcze lepsze. O, fuck. Don't do it. Dobra, po prostu spróbujmy go w powietrzu tam. Yy, dobra, sieciobomba. Pół. Yy, bitewna koncentracja, bo jest ich dużo. Ich wykończymy sobie ich. A, dobra, tego też już mogę wykończyć. Okej. Mam... A, mam dwa paski koncentracji, czyli teraz to mi się ładuje jeszcze szybciej. Na tym, na mojej zdolności.
Przecież ja tyle właśnie zrobiłem tych wykończeń. I mogę... Fuck, szybciej. Szybciej wszystko robić. Poza momentami, w których... Zostaw mnie, ulecz się. Rzućmy w nich czymś. A, tamten padł. A, wywaliłem go za ten. Czyli powinno już wszystko być ok. Nie, on jest po drugiej stronie. E, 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 ty. Agent. No, słucham. Nie zdążyłem zrobić uniku. Osiłki zasrane. Dobra.
Dobra, ten wieczór wygląda inaczej niż bym chciał.
Bogiem nie jestem niestety.
Gdzie mam przenocować? Może u M J?
Okej, spróbujmy. To jest świetny pomysł.
No dobra, to jak mam ją przekonać, by udostępniła mi kanapę?
No, sorry.
Ech, pomyślmy. E, M J, tu Peter. Mógłbym u ciebie przenoc... Ech, to zbyt oficjalne. M J, <laughs> hehe, byłem właśnie w okolicy i...
Nie wiem, na przykład
Ach, żenada.
nie mam gdzie spać. Błagam, przenocuj mnie. To jest dobry argument.
Cześć M J, skoro znowu ze sobą gadamy, pomyślałem... Ach, to po prostu żałosne. Dlaczego tak się tym przejmuję? Tylko się przyjaźnimy, tak? Przy-, przyjaciele ciągle u siebie nocują. Nie ma w tym nic dziwnego. To tylko kanapa. Kanapa M J. Ach, o czym ja myślę?
<laughs> Fuck. Chciałem tam wlecieć na, na sieci jak profesjonalista. Mogę... Chcę wbiec na ścianę. A po oknie nie pobiegnę, tak? Nie, muszę się wybić po prostu. O tak, to jest świetny pomysł.
O, nowe powiadomienie. Ha! Materiał M J został opublikowany. Spróbuję znaleźć jakiś inny nocleg. Pewnie i tak jest zajęta pracą.
Chyba trzeba iść do doktora.
Szkoda, że Harry'ego nie ma. Poratowałby mnie.
Nie ma to jak w domu. Aj, stary.
Hmm, ktoś mi się nagrał. Numer zastrzeżony.
Hej, pająku, dawno się nie widzieliśmy. Tęskniłeś? Przyjdź pod ten adres. Spróbuj mnie złapać.
O, o, chyba znam ten głos.
Hmm? Ja nie do końca kojarzę, jeśli mam być szczery.
Funkcjonariusze pod ostrzałem zamaskowanych sprawców.
Ale lecimy dalej, skoro tak.
Potrzebni dodatkowi funkcjonariusze we Flatiron.
W ogóle żadnych ulepszeń nie kupuję, nie wiem, czy to jest błąd. Wejdź tu. O, tak.
Hej, pająku. Ostatnio sporo o tobie myślałam. Dobrze nam było razem, prawda? Może powinniśmy na nowo rozpalić ten płomień.
Black Cat. Nie mówcie mi, że szuka miejsca do obrabowania. Obiecywała, że z tym skończy.
Black Cat.
Na co ona patrzyła? Czy coś tu dziwnie wygląda?
Eee, zostawiła mi coś do znalezienia.
Chcę, żebym coś znalazł. Muszę lepiej poszukać.
Przybliż, oddal. Gdy wizjer stanie się zielony, zrób zdjęcie.
Musi być jakaś wskazówka.
O, tam coś jest w drzwiach.
Tam! Jeden z jej kotów. Montuje w nich wzmacniacze sygnału i zbiera sygnały R F I D z okolicy. Powiem Yuri, żeby go zabrała.
Okej.
Felicia jest zbyt sprytna, żeby się tak narażać. To znaczy, że jest zdesperowana. Muszę uważać.
Czy to jest część D L C, czy to jest właściwie część mojej misji głównej? Dostępny nowy kostium.
Hej, Yuri! Masz jeszcze kostium i sprzęt Black Cat w magazynie z dowodami, prawda?
Tak myślę. A co? Czyżby powróciła?
Może. Sprawdź, czy jej graty wciąż tam są i daj mi znać.
Dobra.
Zagadka. Dostałem za to level? Nie.
Hej, ciociu, późno dzwonisz. Co tam?
Myślałam, że zjemy dziś razem kolację.
O, fakt! Przepraszam, zapomniałem. To był ciężki dzień, straciliśmy dotację.
Och, Peter, przykro mi.
No i tak jakby wyrzucili mnie z mieszkania.
Tak jakby.
Co? Masz gdzie dzisiaj przenocować?
Właściwie to nie. Nie, nie bardzo. Głupio mi pytać, ale nie masz czasem miejsca w ośrodku?
Oczywiście. Możesz spać na kanapie w moim biurze.
Dzięki, May.
Ach, takie właśnie to jest życie ulicznego rapera ciężkie.
Dobra, tu jest ta torba. No nieciekawie się dzieje. Nieciekawie.
Myśleć, że nie spałem od czasu ujęcia Fiska. Muszę trochę o siebie zadbać.
To były z trzy dni, stary. Get some rest.
A pies?
To nie problem. Byle był na smyczy i nie wchodził do kuchni.
Okej. Jak tam u was gierka?
Gracie o tej porze?
Kiedyś pracowałem jako kierowca tira. Nocą jest cicho, łatwo się myśli.
Sądząc po tym, jak grasz, chyba nie tobie. Mój mąż strasznie chrapał, nie dawał mi spać.
To miło, że macie towarzystwo.
<laughs>
Lepsze to niż nic, ledwo.
Dobrej nocy wam życzę.
Ledwo. Ej, gdzie to były schody na górę? Czy to jest... Tak, to jest tam. Tylko schody były gdzieś tutaj. O ile się nie mylę. Boże, jak to jest po prostu... Przyzwyczaję się do tego zwisania na tych pajęczynach, po prostu normalne.
Nie musimy nic ogłaszać. Żyjmy chwilą.
Jasne, czemu nie? Ale i tak chcę pierścionek.
<laughs> Wraca się do normalnego poruszania i to jest takie wolne.
W tamtym przypadku nie czułam się bezpiecznie.
Tutaj nigdy nie miałem problemów. Zawsze ktoś o nas dba. Nie słucham tych dialogów.
Mam nadzieję, że wygodna ta kanapa.
Mały Peter.
Kurde, ale ze mnie przychlast. Wszyscy przechodziliśmy trudne okresy. Tak, jarałem się końmi. Chyba każdy się jarał, nie?
Nie wiem, ale chyba nic w tym zł- nie ma nic w tym złego, prawda?
Tęsknię.
Poglądam te rzeczy, jakby miało być tutaj coś ukrytego. Iść spać.
Nie, nie mogę tego przyjąć.
Możesz i zrobisz to.
Oddam wszystko. Niedługo.
Naucz się prosić o pomoc. Ach, jesteś kropka w kropkę jak Ben.
Musisz schować dumę do kieszeni i pogodzić się z tym, że jesteś człowiekiem. Jak my wszyscy. Martin,
Zajmę tylko chwilę. Chciałem powiedzieć, że wyjeżdżam z miasta. Od teraz ty tu rządzisz.
Mhm.
możesz na mnie liczyć. Jak długo cię nie będzie?
Nie wiem.
Trudno powiedzieć.
Długo.
Czy coś się stało?
Właśnie.
Muszę zamknąć pewną starą, osobistą sprawę. Więc dbajcie proszę o to miejsce.
On coś ma wspólnego z tymi maskami.
Prezentuję to sobie
No, to zabieram się do pracy.
Mam nadzieję, że panu Lee nic nie jest.
Eee, Nie wiem, czy będziesz tak dalej uważał niedługo.
Halo?
Hej, widziałeś mój materiał?
Widziałem! Robi jest pewnie w niebo wzięty.
No, wyszedł niezły wiral. I wiesz co? Burmistrz Osborn właśnie ogłosił, że dziś po południu Davis otrzyma nagrodę.
Wow! Czekaj, a Osborn nie ma dziś wiecu wyborczego. A, no i wszystko jasne.
Cóż, wiadomo. Ale wiesz, to całkiem fajna chwila dla Davisa i jego rodziny. Będę zdawać relacje. Przyłączysz się?
Tak, jasne. To na razie.
Wyjdź ze środka. Na sofce.
Ach, przyjmowanie kasy od May jest upokarzające. Lepiej skoczę na miasto i też zrobię jakiś dobry uczynek.
Zwiedzaj miasto, by ulepszyć sprzęt. Ta jest dokładnie. No, kolejne kostiumy. Negatywna fala synchronizuje cząsteczki nanosiatki, by wyzwolić druzgocącą falę negatywnej energii. Nie wiem, może warto wypadałoby zmienić kostium, ale nie wiem, ten wygląda fajnie. Ale, a ja muszę je stworzyć, no tak. Nie wiem, czy chcę na to wydawać, bo nie widzę. Nie wiem, no ta podstawowa zdolność kostiumu, że tak to nazwę, jest po prostu zbyt dobra, no. Ah. Przytrzymaj X w powietrzu, by wykonać kopnięcie z lotu. Dobra, mówię, będę po kolei to wszystko odbierał. Bo wszystkie te umiejętności mi się tak czy owak przydadzą. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nagrałem chyba dwa pod rząd teraz, jak patrzę na to, ile nagrywam. Yy, to tyle.
dziesięć trzydzieści.
Trzymajcie się i do następnego.
Podejrzani w maskach demonów atakują bus opancerzony.
Na razie.